Witajcie, kochani, to ja, Barbie Brooklyn Roberts. Chwila. To jest włączone? <clears throat> Teraz lepiej. Nareszcie mogę oficjalnie powitać was w Nowym Jorku, najwspanialszym mieście na całym świecie. W Nowym Jorku jest mnóstwo kultowych miejsc doskonale znanych każdemu. Są tu też parki, liczne sklepy, świetne pizzerie, ale dla mnie to miasto znaczy o wiele więcej. Tutaj się urodziłam, w dzielnicy o nazwie Brooklyn. Stąd właśnie wziął się mój pseudonim. Plus Brooklyn to miejsce, które tętni muzyką, sztuką i tańcem. Dlatego pokażę wam dziś mój Nowy Jork. Oto Barbie Miejskie Życie. To właśnie mój nowy cyfrowy pamiętnik, który robię na zajęcia ze sztuki mediów w Akademii Młodych Talentów. Opowiem o wszystkim, co kocham w Nowym Jorku i o inspiracji, jaką mi daje. I moja najlepsza przyjaciółka Malibu pomoże mi zacząć z przytupem. <laughs> Mm. <laughs> Gotowi? Wybierzemy się na szaloną wycieczkę po Nowym Jorku i zobaczymy kilka moich ulubionych miejsc. A zaczniemy od metra. O. Uciekł nam. <laughs> Selfie z Bobasem. Uwielbiam dźwięk pociągów nowojorskiego metra. Jest w tym jakaś energia, która od razu mnie uszczęśliwia. O, ty też mnie uszczęśliwiasz. Ile słodkości! Szkolne studio tańca co prawda nie jest obiektem turystycznym, ale to miejsce, do którego lubię przychodzić, żeby zebrać swoje myśli i robić to, co kocham najbardziej. Tańczyć. Robię to od dnia, w którym nauczyłam się chodzić. A przynajmniej tak mi mówią rodzice, więc gdy miałam trzy lata, mama zapisała mnie na lekcję tańca na Harlemie. Tam nauczyłam się baletu klasycznego. Było jak w raju. Ale na tym nie poprzestałam. Potem całymi latami uczyłam się różnych stylów tańca. Jednak to balet pozostał moją największą miłością. <laughs> Chyba telefon chce mi powiedzieć, że pora przejść do mojej drugiej miłości. Pizzy! Nigdy nie mam jej dość. Pychota! Zdradzę wam maleńką tajemnicę. W tym mieście napotkacie całe mnóstwo słynnych pizzerii, ale prawdziwy Nowojorczyk wie, gdzie znaleźć ustronny lokal, w którym nie ma tłumów i dają mnóstwo sera. Mówimy mozzarella!
Zanim nowa wielka sztuka trafi na Broadway, grana jest w jednym z mniejszych teatrów w mieście, takich jak ten.
Jakie kameralne miejsce.
Prawda? Kiedy chodziłam do gimnazjum, wystąpiłam we współczesnej adaptacji Romea i Julii właśnie na tej scenie. To było... Um, pamiętne wydarzenie. Romeo, Romeo, czemuż ty jesteś Romeo? Tak mnie zwą, bo tak mi matka dała na chrzcie. Chcesz coś ze sklepu? Eee, nie. <laughs> Okej, ta sztuka nie była idealna, ale hej, dała mi to, czego mi było trzeba. Pewność siebie do dalszych prób. Ale teraz pora iść dalej. Mamy wciąż wiele do zobaczenia. Wiecie, za co jeszcze kocham Nowy Jork? Kiedy myślę, że znam już wszystkie fajne, ukryte miejsca, odkrywam coś wspaniałego, czego wcześniej nie widziałam. <laughs> Ale to nie jedna z tych rzeczy.
Nie mogłam się oprzeć.
Super, prawda? Dlatego kocham to miasto.
Nie da się ukryć. I ja też je kocham. To po prostu niesamowite, jak wiele tu jest do zrobienia i do zobaczenia. To aż zbyt wiele, jak na jeden dzień.
Cóż, przed nami jeszcze więcej atrakcji, ponieważ ten projekt dopiero się rozkręca.
Hej, dziewczyny!
Obiad już gotowy.
A co jest najlepsze w Nowym Jorku? Moja rodzina. Okej, po męczącym dniu trzeba coś zjeść, ale wrócę, żeby pokazać wam jeszcze więcej Nowego Jorku w odcinkach Barbie Miejskie Życie. Do zobaczenia wkrótce! Ślę wam miłość. Pamiętajcie, że jesteście kochani i niesamowici. Powiedzmy sobie szczerze, bardzo często czujemy, że wymaga się od nas, by zawsze być najlepszym albo idealnym, prawda? Ale coś wam powiem. Ideały nie istnieją. Wy wszyscy i każdy z osobna już teraz jesteście fantastyczni, więc bądźcie dla siebie wyrozumiali. Najważniejsze jest to, by kochać to, kim się jest. Takim, jakim się jest. I tak też traktujcie innych, ponieważ wszyscy musimy się wspierać. Jesteście kochani i wspaniali. Barbie pozdrawiają! Przyszedł najlepszy tydzień roku!
Nowojorski
Nowojorski tydzień mody! Najlepiej. Wow! Uwielbiam! Dziś jest ze mną dwójka moich przyjaciół. Początkujący projektant mody w Akademii Młodych Talentów Rafa i przyszła szefowa kuchni Robin. O, wybacz kolego. I Gato, najsłodszy i najmodniejszy pies w całym mieście.
Nowojorski Tydzień Mody to absolutnie najlepszy tydzień w roku, bo wtedy całe miasto żyje tym, czym ja żyję przez cały rok. Modą. A ponieważ nie bierzemy udziału w żadnym prawdziwym pokazie mody...
Zrobimy sobie własny pokaz. Dzisiaj w odcinku Barbie Miejskie Życie.
Co? Co jest? To moja poza na wybieg.
Tylko tyle masz do pokazania?
O, okej. Więc jak to powinno wyglądać?
Proszę bardzo.
Kolekcja Rafy hit sezonu.
Dalej, Rafa!
Tak.
E, ktoś mi może pomóc? Mała rada. Rozciągajcie się przed pozowaniem.
Kocham modę odkąd pamiętam. Kiedy byłam dzieckiem, chowałam się w szafie mamy i przymierzałam wszystkie jej ubrania. Eksperymentowanie z różnymi strojami było wspaniałe.
A ja kocham modę, ponieważ to coś więcej niż to, w co się ubieramy. To kreatywny sposób pokazania, kim jesteśmy i co chcemy powiedzieć światu. A ja mam wiele do powiedzenia.
Dokładnie! Podczas Nowojorskiego Tygodnia Mody projektanci prezentują najnowsze kreacje przed całym miastem. Te stroje są zawsze świeże i odważne, jak te.
I oczywiście to, co lubię najbardziej, czyli streetwear.
Tak, streetwear to najlepsza część. Zainspirowani tym, co widzieli na wybiegach, ludzie kreują swój wygląd tak, by wyrazić siebie w nietuzinkowy sposób na ulicach miasta.
Ale to może być dość drogie, szczególnie na kieszeń ucznia czy studenta.
Właśnie dlatego pokażemy wam, jak możecie odtworzyć ulubiony gorący styl w prosty sposób i za niewielkie pieniądze.
Rada numer jeden. Second handy. Takie sklepy to świetny sposób na znalezienie fajnych ubrań w bardziej przystępnych cenach niż w zwykłym sklepie odzieżowym. Plus ponowne wykorzystanie ubrań jest przyjazne dla środowiska.
Rada numer dwa. Przetwarzanie. Zamiast wyrzucać stare ubrania do śmieci, wykorzystaj materiał do zrobienia łat lub nawet jakiegoś zupełnie nowego ubrania. Choćby ta koszulka. Zrobiłem ją ze starych skarpet i szalików.
Rada numer trzy. Wymiana. Zanim w ogóle sięgniesz po portfel, spróbuj wymienić się z przyjaciółmi. To też naprawdę dużo zabawy.
Ale zanim zastosujesz którąś z tych rad, warto poszukać inspiracji dla swojego stylu. W sieci, na mieście, czy choćby w wirtualnej garderobie. Jak ta? Okej, zobaczmy, co tu mamy, drogie panie. Hmm... Co powiesz na to, Brooklyn? A to idealnie pasuje do Robin.
Myślę, że coś takiego znakomicie dopełni ten look.
<laughs> I dla mnie do pary.
Masz, trzymaj.
No?
I co myślisz?
Idealnie! To jest najlepszy tydzień mody!
No wiem, Gato. Za rok dorwiemy bilety w pierwszym rzędzie na prawdziwy pokaz mody. Chociaż ten trudno będzie przebić.
Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia wkrótce. Ślę wam miłość i nie zapominajcie, że jesteście wspaniali. Barbie pozdrawia!